Wiesz, czym jest tneduc?
Czy wiecie, czym jest e, tneduc?
Może lepiej nie.
Mi się kojarzy z orzeszkami.
Tak?
Trochę peanuts taki.
No, ten...
Wiesz, czym jest tneduc?
Nie.
Nie. Nie. Nie, nie wiecie, czym jest tneduc?
Nie wiesz.
Abasz to jest żaba od tyłu. Czy wiecie, czym jest tneduc?
Student!
Dokładnie. Słuchajcie, tak, tneduc to jest student od tyłu.
Anagram student.
Dokładnie.
Według, według Ciebie.
Sumienny.
Bez wątpienia.
Na czas przychodzi na zajęcia, przychodzi na wykłady, wszystkie wykłady.
I typowy tneduc wygląda.
Wspaniale.
Jest głodny.
Zmęczony, zmęczony, skasowany, po imprezie.
Zależy od kierunku, albo hamburgerami do półki poniżej, albo ocenami.
W pierwszym roku?
No.
Ryż, ketchup.
A potem?
A potem ryż, tak, potem tam właśnie doszedł sos na przykład i wtedy czułem się naprawdę, że, że żyję.
Rewelacja, okej.
Jajecznica po studencku.
Dokładnie.
Tak.
Ale że, o, to jest ciekawe.
Otwierasz lodówkę, drapiesz się po jajkach i zamykasz lodówkę.
Ale to tak, słuchajcie.
Jajka są to. Ja bogato. Bo są najtańsze.
Czymś jeszcze takim charakterystycznym się żywi tneduc?
Chipsy. Chińczyk. Chińczyk, bo jest blisko szkoły.
Właśnie.
W klubach.
Chyba.
I Biedronce.
Sero.
Nie wiem.
A i alkoholowy jeszcze. Najlepiej jak jest sero alkoholowy.
Jeżeli, jeżeli...
Tneduc. Osobniki tego gatunku często są widywane w pobliżu miejsc strategicznie związanych z ich przeżyciem, takimi jak biblioteka, dziekanat czy ksero.
Tneduców co roku w lutym oraz w czerwcu następuje redukcja osobników w grupie. Pozostają wówczas osobniki, które są najlepiej przystosowane do środowiska zewnętrznego. Wykazują się one wówczas największą wiedzą oraz sprytem.
Bywają tneducy, które nie wyobrażają sobie innego życia jak życie tneducy. Uważają ten styl życia za jedyny słuszny i godny uwagi. Osobniki te to tak zwane wieczne tneducy.
Tneducy na początku października łączą się w duże grupy, liczące od kilkudziesięciu do kilkaset osobników.
Tneducy występują niemal wszędzie, jednak największe skupiska można zaobserwować w dużych ośrodkach miejskich.
Tneducy uważane są za istoty wykazujące się wielką kreatywnością wynikającą z naturalnego lenistwa. Nie bez przyczyny się mówi, czego to tneduc nie wymyśli.
Praca po studiach ja chcę.
Dostałam tę informację, słuchawki się spełni.
Żeby zdać pomyślnie licencjat.
Okej. Okay.
Ja też praca, praca.
Gdybyś spotkał złotą rybkę, jakie życzenie chciałbyś, żeby ona spełniła dla ciebie?
Uzupełnić tą kartę, którą przed chwilą włożyłem tam sobie do torby. I jeszcze dwie inne kartki, które też mam w tej torbie. I myślę, że to wszystko. Zresztą sobie poradzę.
Żeby nigdy nie chodził głodny.
Aż tak źle?
Tak źle.
Karnet na piwo. A, no, no dobra. To nie. A nie, to jest najlepsza odpowiedź.
Okej.